Cześć! W dzisiejszym odcinku wam pomogę, jak ułożyć flagę Japonii i z powrotem. Zapraszam was do oglądania. Subskrybujcie kanał, bo wbijamy na czterysta subów. No i co? Lecimy z odcinkiem. To do oglądania. Zapraszam was do oglądania. Najpierw musimy zrobić te ruchy. Nie wyciągajcie się tak kolorów, czy nie, nie. Tylko robimy tak. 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 I tak. Teraz ułożymy. Teraz tak. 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 I tak. Dzięki was za oglądanie dzisiejszego odcinka. Już wiecie, jak to sami zrobić. Spróbujcie ponownie. I teraz jak to robię, zatrzymajcie filmik i spróbujcie. I, i już do zobaczenia. Już pomogłem wam, jak ułożyć to i z powrotem. Pa, widzowie. Pa.